Dzień dobry. W dzisiejszym programie zapraszamy Państwa na relację z otwarcia ścieżki edukacyjnej wzdłuż jeziora Linowskiego w Łęgajnach. Odwiedzimy również barczewskich wolontariuszy zaangażowanych w ogólnopolski projekt Szlachetna Paczka. dwudziestego drugiego listopada w Łęgajnach otworzono przyrodniczą ścieżkę edukacyjną otaczającą jezioro Linowo oraz stanowisko biesiadne znajdujące się przy plaży.
Te projekty zostały złożone przez takie inicjatywę społeczną z naszej wsi do F I O, to jest Fundusz Integracji Obywatelskiej, Warmiński Zakątek w Dobrym Mieście. A pieniądze na ten projekt wyłożyło Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. Wygraliśmy te dwa konkursy, bo to były dwa konkursy. Jeden wygraliśmy w Cuglach, ponieważ był to projekt najlepszy, najlepszy w województwie. Drugi trochę mniej punktów dostał, ale tak samo przeszedł. Dostaliśmy pełną kwotę, na, o którą żeśmy występowali, czyli pięć tysięcy złotych na ścieżkę spacerowo-edukacyjną oraz tysiąc pięćset złotych na stanowisko biesiadne. Dzisiaj przyszedł czas na otwarcie tego, te, te, tych dwóch obiektów i robimy w związku z tym małą publiczną uroczystość. No.
Wybudowane stanowisko biesiadne składa się z wiaty, stołu oraz grilla. Ma ono uatrakcyjnić wypoczynek nad Łęgajnowskim jeziorem. Otwarta ścieżka edukacyjna okalająca jezioro ma długość około dwóch i pół kilometra.
Działamy tak naprawdę już od trzech lat. Na początku działania nasze polegały, skupiły się głównie nad jeziorem, tak? O, staraliśmy się o przyjęcie jeziora. Przyjęcie jeziora zrealizowaliśmy ze starostą powiatowym. Następnie przystąpiliśmy do działania przejęcia działeczki nad jeziorem o powierzchni tam praktycznie dwóch hektarów, dokładnie hektar sześćdziesiąt. I w tym pomógł nam pan burmistrz Nitkowski, przekazał nam to w dzierżawę jako opiekunów tego placu. No, na początku roku ta dzierżawa została podpisana i jak widać z tego placu zostały usunięte śmieci, zakwaszczenia, została wybudowana plaża, boisko do siatkówki oraz ognisko biesiadne i dwa grzybki, które jakoś uatrakcyjniły tą działkę. No, w przyszłości chcemy jeszcze, wiadomo, rozwijać tutaj infrastrukturę.
Chcemy poprawić parking, wybudować duży grzybek taki integracyjny dla wioski.
Inicjatywa powiodła się dzięki współpracy Stowarzyszenia Wędkarskiego Jeziora Linowskiego ze Stowarzyszeniem Przystanek Łęgajny.
Ścieżka edukacyjna to jest obiekt spacerowy, spacerowo-przyrodniczy, ma służyć głównie dzieciom i młodzieży dla szkoły naszej, naszej, naszego przedszkola, ale także dla mieszkańców tutaj z miejscowości naszej i okolicznych.
Na szlaku ustawiono tablice informacyjno-edukacyjne dotyczące okolicznej przyrody.
Jest to dziesięć tablic edukacyjnych. Na razie jest dziesięć, bo będzie ich wiele więcej. Przede wszystkim chcieliśmy podkreślić walory przyrody które tu, tego terenu. Pierwsza tablica informacyjna to jest duża tablica, która opisuje wszystkie elementy, które będą znajdować się wokół jeziora. I mała infrastruktura budowana na jeziorze. Następnie dziewięć tablic poglądowych, każda dotyczy innej dziedziny, można tak nazwać, przyrodniczej. Pierwsze to są drzewa. Dwa gatunki dominujące na naszym terenie występują, to jest dąb i buk i one to opisują. Następnie ryby, które są w jeziorze. Jest, są ryby, podzielone są ryby drapieżne i ryby spokojnego żeru. Opisują następne tablice ptactwo, które występuje na tym jeziorze, ssaki występujące w naszej okolicy oraz płazy i gady. Planujemy jeszcze owady, głównie motyle, których tu jest bardzo duża ilość. Trochę jeszcze wspomożemy drzewami, krzewami i to będzie dopełnienie tej ścieżki.
Dziś ścieżka oraz zagospodarowana działka wygląda imponująco. Jest to efekt wielu godzin ciężkiej społecznej pracy.
Pracy to mnóstwo. W tym roku zaczęliśmy od sprzątnięcia tego terenu. Z chwilą uzyskania już jakichś, można powiedzieć, takich praw, może nie własnościowych, ale takich y, społecznych do tego terenu, zaczęliśmy go sprzątać. Z samego jeziora i tutaj w okolicy jeziora wyciągnęliśmy dziesięć przecinek dwie dziesiąte ton śmieci. Z tego było tysiąc tona sto y, opon, tona sto gabarytów i osiem ton śmieci komunalnych. Było tego masa. No, całe szczęście, że burmistrz Barczewa, pan Lech Witkowski, pomógł nam wywieźć te śmieci i wziął to na, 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 na swoje barki. Zresztą to wynika chyba z ustawy śmieciowej, która obowiązuje. No ale w każdym razie pomógł nam to wywieźć i żeśmy przed pierwszą imprezą naszą na tym terenie, czyli przed pierwszym maja, te śmieci, na trzy dni przed pierwszym maja, żeby te śmieci wywieźli.
Następnie cały teren, bo tutaj była, można powiedzieć, dżungla. Ten cały teren, żeśmy zrobili tak, jak teraz, doprowadzić do takiego stanu, jak jest teraz. Wycięliśmy krzaki, zakrzeczenia. Przede wszystkim, żeśmy go wyrównali, może, może nie jeszcze do końca, ale wstępnie. Yy, skosiliśmy trawę. No i zaczęliśmy tutaj inwestować w ten teren. A inwestowaliśmy też w jezioro przede wszystkim. No. Zarybienia trwają już od zeszłego roku. No, zarybień tutaj poszło w tym roku i w zeszłym na około dziesięć tysięcy. To jest bardzo dużo. Ale się trafiają już okazy w jeziorze naszym takie po osiem kilo karpi. Także jest to, jest to do, do ugryzienia wszystko.
Po przejściu trasy na uczestników czekała dalsza biesiada.
Zawsze na naszych mieszkańców czeka jakaś biesiada, tak? W tej chwili mamy ognisko, jemy kiełbaski, pijemy kawę zbożową z kotła wojskowego, także no jest fajnie, jest w tle muzyczka, ponieważ no jest to listopad, nie organizujemy takich hucznych zabaw, natomiast planujemy zawsze na cały rok kilka takich imprez plenerowych, gdzie spotykamy się właśnie tutaj, tańczymy nawet czasem do białego rana.
Pomimo wielu już wykonanych prac, oba stowarzyszenia nie zamierzają spoczywać na laurach i deklarują dalszą pracę na rzecz swojej miejscowości.
Na tej ścieżce, znaczy wokół tego jeziora, które jest perełką naszej wsi, chcieliśmy zrobić wiele obiektów, wybudować. Pierwsze to jest, chcieliśmy zrobić kładki wędkarskie, takie prawdziwego zdarzenia. Bezpieczne, eleganckie, które by służyły yy, mieszkańcom. Następnie chcemy zrobić przy plaży pomost widokowo-spacerowy, taki długo w jezioro wychodziło na około dwudziestu pięciu metrów. Oprócz taką prawdziwego zdarzenia yy, marinę, pomost dla łodzi wędkarskich. Następnie z takich dużych obiektów, które chcemy tutaj zbudować, to między innymi te stanowiska biesiadne. Na razie jest jedna wiata tylko, w komplet której wchodzi grill, kosz, ława biesiadna, ale będą takie wiaty trzy i to będzie jedno duże stanowisko biesiadne. Po to to jest, żeby mieszkańcy mogli przyjść nad jezioro, usiąść, upiec sobie grilla, pobawić się, wypocząć i, i, i służyło to im na stanie. Musieli przychodzić własnym sprzętem, z własnym grillem, z własnym węglem. Co chcemy tutaj zbudować? Chcemy jeszcze zbudować tutaj, proszę Państwa, dużą wiatę, taką około dwustu metrów kwadratowych, gdzie by się zmieściła cała wieś, która mogłaby się bawić bez względu na pogodę. Oprócz tego scenę z prawdziwego zdarzenia. Parking już mamy. Planujemy też zrobić taką siłownię pod chmurką. Mamy już pieniądze na około dwanaście tysięcy na prawdziwego zdarzenia plac zabaw nad tym jeziorem.
I to będzie to jeden wielki, wielki kompleks.
W tej chwili jesteśmy na etapie przygotowywania planu działania na przyszły rok. Oczywiście będziemy współdziałać ze Stowarzyszeniem Jeziora Linowskiego w ich imprezach, które oni będą organizować. Sami również zaplanowaliśmy kilka inicjatyw, między innymi będą to imprezy integracyjne z mieszkańcami, wspólne sprzątanie tej okolicy. Na pewno odbędą się jakieś inicjatywy zwołujące mieszkańców do aktywnego dbania o nasze środowisko, ponieważ nasze stowarzyszenie skupia się również na tym. Na pewno będą też imprezy promujące nasz region. Razem ze Stowarzyszeniem Linowskim chcemy stworzyć cykl takich imprez, każde pod innym hasłem, na przykład pierogi, ziemniaki, tego typu imprezy.
Życzymy łęgajnowskim stowarzyszeniom wielu sukcesów, a Państwa zapraszamy do korzystania z uroków Jeziora Linowskiego. Organizowany w całym kraju przez Krakowskie Stowarzyszenie Wiosna projekt Szlachetna Paczka po raz pierwszy dotarł także do gminy Barczewo. Założycielem barczewskiego oddziału jest Bogumiła Silska.
W tamtym roku e, usłyszałam o paczce w telewizji, no i postanowiłam być darczyńcą. Zorganizowałam tutaj na terenie Barczewa razem z, ze znajomymi, z przyjaciółmi, z kolegami taką paczkę dla jednej rodziny z Olsztyna. Wyszło nam to bardzo fajnie, mogłam być przy wręczeniu tej paczki, widziałam wszystkie emocje, widziałam te uśmiechy na twarzy, jak ci ludzie naprawdę cieszyli się z tego, co po prostu otrzymali od drugiego człowieka. No i to mnie zainspirowało i postanowiłam w tym roku utworzyć taki oddział u nas w Barczewie, czyli taki rejon. No i wypełniłam kwestionariusz Szlachetnej Paczki, pojechałam na jedno szkolenie, na drugie, potem na trzecie. No i tym sposobem zostałam właśnie liderem wolontariuszy. Utworzyłam tutaj grupę wolontariuszy, którzy mi bardzo pomagają i bez których to na pewno by się nie odbyło, bo są to naprawdę wspaniali ludzie, którzy mają wielkie serca i po prostu kochają pomagać, tak jak ja.
Liderka naszego rejonu zorganizowała grupę składającą się z jedenastu wolontariuszy.
No, zachęciła mnie do tego Bogusia. W tamtym roku pomagaliśmy jednej rodzinie i nam to tak wspaniale wyszło i pomyślałam sobie, dlaczego nie? Dlaczego nie skorzystać? A poza tym yy, wierzę w tak zwaną prędkość kosmiczną i myślę, że jeżeli to dobro, które ja komuś ofiaruję, to do mnie szybko wróci.
W tamtym roku obserwowałam, jak Bogusia Silska organizuje Szlachetną Paczkę, ponieważ zdecydowała się być darczyńcą.
No i byłam pełna podziwu, jak sobie radzi, i potem jakby rozmawiając z nią usłyszałam o tych emocjach, które towarzyszyły wręczeniu tej paczki, o chłopcu, który się cieszył nawet z najprostszej linijki i było to dla niego po prostu wielkie marzenie. No i kiedy Bogusia otworzyła oddział w Barczewie, no stwierdziłam, że fajnie by było pomóc jej pracować nad tym.
Pomagam innym pełnoletnim wolontariuszom, chodzę z nimi do rodzin, no i przyglądam się, żeby już po prostu mieć doświadczenie na następny rok.
A pani czemu się zdecydowała na to, żeby być wolontariuszem?
Na to się zdecydowałam, bo wciągnęła mnie w to córka. Zainspirowała, żeby pomóc biedniejszym rodzinom.
Dzięki Szlachetnej Paczce pomoc otrzymają dwadzieścia trzy rodziny z gminy Barczewo.
Rodzinom, którym pomagamy, po prostu muszą one wykazywać taką bohaterską postawę. Muszą chcieć zmiany w swoim życiu, często się nie poddają i walczą o lepsze jutro.
Wolontariusze odwiedzali rodziny potrzebujące pomocy już od października. Każde takie spotkanie to wyjątkowy czas zarówno dla wolontariuszy, jak i osób, którym chcą pomóc.
No na pewno każde było szczególne. No i no, każda y, ta historia rodziny od siebie się różniła stopniem tej tych potrzeb. No, no każdy coś tam zostawiło w, w pamięci. Na pewno nie były to jakieś tam, że było super, fantastycznie, tylko że po prostu, że no mają trudną tą sytuację i że naprawdę potrzebna jest im ta pomoc.
Rodziny, które do nich, akurat której rodziny byłam, to rozmawiały otwarcie, szczerze, że były zaskoczone, że w ogóle jest takie coś u nas w Barczewie, w, jak to powiedzieć, zorganizowano w ten sposób. Tak i no, były miłe wrażenie, że takie szczęśliwi, nie? Że jeżeli no, w ogóle otrzymają taką pomoc.
Bywało różnie. Czasami było śmiesznie, czasami chciało się płakać. Każda rodzina jakby ma swoją odrębną historię. Każdy ma problemy, z którymi sobie radzi. Gdzieś tam czasami potem takie przeświadczenie panuje, że często człowiek narzeka, jak ma niedobrze, jak ma źle. Po wyjściu od takich potrzebujących rodzin jednak dostrzegamy to, że no nie jest tak źle, jakby się mogło wydawać, że tak naprawdę żyjemy i nie mamy jakichś tam większych problemów, które dotykają tych ludzi. Miałam okazję odwiedzać rodziny, które mieszkają gdzieś tam w mniejszych miejscowościach naszej gminy. Czyli problem nawet z dojazdem do dużego miasta, tak? Problem z podjęciem pracy, bo wokół nie ma żadnych zakładów, a do większych zakładów niestety nie da rady dojechać. No sytuacja jest bardzo ciężka, no i tak jak mówię, każda historia rodziny była inna i nad każdą jakby trzeba było się z innej strony zastanowić.
Jedna wizyta u pani Ani, która już samą wizytę naszą potraktowała jako taki wielki prezent, że ktoś po prostu był, zainteresował się, jest wolontariuszem, a to jeszcze, że pytał o jakieś potrzeby, to w ogóle już łzy w oczach.
Zadaniem wolontariuszy jest wyłonienie rodzin, które pomimo ciężkiej sytuacji wykazują chęć działania na rzecz poprawy swojego losu.
Bo tylko takie osoby są w stanie docenić i skorzystać z mądrej pomocy, którą ze sobą niesie Szlachetna Paczka.
Mądra pomoc jest taka, która da impuls do zmiany, która w tych ludziach spowoduje to, że uwierzą w siebie, że uwierzą we własne siły, że będą mogły tą pomoc obdarowaną komuś podarować w przyszłym roku.
No mądra pomoc to jest na pewno taka pomoc, która komu, y, którą no, komuś pomożemy, ale też o, ta osoba wyciągnie z niej jakieś wnioski. I że to nie będzie taka pomoc, że, no, że nie będzie po prostu przydatna, tylko da jakiś impuls do dalszego działania, że na przykład, nie wiem, jeśli ktoś ma pro- problemy finansowe, no to zacznie szukać tej pracy, czy na przykład też zacznie pomagać innym.
Mądra pomoc jest taka pomoc, żeby nie tylko dawać, ale i żeby ci ludzie, co dostają prezenty od nas, paczki, żeby też trochę dawali od siebie.
Mądra pomoc to jest taka pomoc, która nie trafia do kosza. Mądra pomoc to jest taka pomoc, gdzie spełniamy konkretne potrzeby, które są faktycznie potrzebne. Nie dajemy pieluch dla rodziny, która ma trzynastoletnie dziecko, tak? Jakby rozmawiamy i wydobywamy te potrzeby od rodzin. Oczywiście nie, nie mówiąc im, co, czego powinni żądać, a jakby w czasie rozmowy oni sami odkrywają swoje potrzeby i to, co jest im najbardziej potrzebne. Więc mądra pomoc to taka pomoc, gdzie jakby świadomie wiemy, że im to jakby pomoże w dalszym funkcjonowaniu, pomoże w tym, żeby polepszyć swój byt i pomoże też w tym, aby zacząć pracować nad sobą, żeby gdzieś tam ta sytuacja z czasem się poprawiła.
Sytuacja każdej z rodzin jest inna, inne są także wskazywane przez nie potrzeby.
To jest obuwie, to są, to są kurtki, szczególnie w tym okresie zimowym jest to potrzebne. Część rodzin zgłaszała potrzeby opału, no to takie potrzeby na bieżąco. Dla normalnych ludzi, którzy sobie radzą, to jest coś, coś oczywistego, a dla nich to jest potrzebne.
No w sumie to różnie, bo no jednej rodzinie bardziej będzie potrzebna żywność i środki czystości, ale no są też rodziny, którym na przykład popsuła się lodówka, no a po prostu ich nie stać na to, żeby kupić nową.
Od dwudziestego drugiego listopada istnieje internetowa baza z opisami historii rodzin, którym wolontariusze chcą pomóc. Jest to etap projektu, w którym bardzo liczymy na Państwa pomoc. To czas, gdy do drużyny Szlachetnej Paczki zapraszamy osoby chcące nieść mądrą pomoc. Bycie darczyńcą to szlachetny gest i prosty sposób, by stać się bohaterem.
Darczyńca powinien zalogować się, to znaczy wejść na stronę Szlachetnej Paczki w w w kropka szlachetna paczka kropka p l, wybrać województwo, w którym chce pomagać, czyli, czyli w naszym przypadku to jest warmińsko-mazurskie. Potem wybrać rejon, znowu w naszym przypadku jest to Barczewo.
I tam pojawią się opisy dwudziestu trzech rodzin. Darczyńca może przejrzeć każdą rodzinę z osobna, zobaczyć na, na, na jaką paczkę może sobie pozwolić, bo każda rodzina ma różne potrzeby, więc jest to ważne, żeby wybrać taką rodzinę, dla której można tą paczkę przygotować później.
W naszej bazie wciąż czekają rodziny, które jeszcze nie znalazły darczyńców. Może to właśnie Ty pomożesz im ponownie uwierzyć w siebie.
Zapraszam wszystkich darczyńców do wstąpienia w szeregi Szlachetnej Paczki.
Nieś mądrą pomoc, zostań bohaterem!